Cześć, z tej strony Arpe. E, Mam dzisiaj dla Was poradnik, jak uruchomić tryb no time limit, czyli możliwość gry ile się chce w grze Europa Universalis cztery. E, W głównej tutaj katalogu, gdzie mamy grę, wyszukujemy e, Commons. W Commons znajduje się taki plik jak defines kropka lua. Otwieramy go za pomocą notatnika, tak jak ja to mam otwarte. Pierwsza rzecz, którą musimy zmienić, to jest end date. Tu sobie wpisujemy dowolnie, jaką datę chcemy, w którym ma się zakończyć gra. Ja sobie dodałem zero i mam do osiemnastu tysięcznego roku możliwość gry. Dodatkowo trzeba zmienić również Core Time Siege Modifier. Chodzi o to, żeby przy podbijaniu kolejnych tutaj prowincji móc nie czekać za długo, móc je jak najszybciej przejmować. To również tutaj się znajduje troszkę niżej. Również musimy ustawić tutaj na zero. To zaraz znajdę. Tu jest dużo opcji, ja pozostałych rzeczy nie zmieniałem. Tak można jeszcze szybciej znaleźć po prostu to, co się wyszukuje. O tak, tutaj mamy ustawione na zero. To jest jeszcze dodatkowo opis longer per province owned. Także tu musi być zero, to są te dwie rzeczy. I gra oczywiście działa. Ja gram Polską, mam rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Gram sobie jak długo chcę, bo mogę w każdej chwili ten plik zmienić i przedłużyć sobie grę. Podbiłem tutaj dość sporo. Wchodzę na Azję. Z Otomanami nie zaczynałem wojny. Gram oczywiście na poziomie hard. Gra oczywiście działa, skoro już mam ten rok, to nie ma żadnych tutaj problemów z grą. Więc te opcje, te wystarczą te dwie opcje zmienić i możemy się cieszyć tutaj jak długo chcemy. Wszystko działa. To by było na tyle, jeśli chodzi o poradnik, jak uruchomić no time limit, żeby można było po prostu pograć tyle, ile się chce. Także do usłyszenia, do następnych tam moich filmików. Cześć!